Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. No dzisiaj to się troszkę nagadam do Was, bo piosenka zupełnie inna niż zwykle. To znaczy ostatnio, no, bez przerwy politykujemy, ale dzisiaj jest niedziela, więc postanowiłem ani afer, ani polityki, nic nie mieszać do tego pięknego naszego dnia. Słuchajcie, dawno, dawno temu, myślę, że to czterdzieści lat lekko licząc, ułożyłem muzykę do kilkunastu tekstów Tuwima, wierszy. I dzisiaj Tuwim. Ciekawe jest to, że on pisał dla dorosłych i dla dzieci, a ta piosenka jest dla dzieci bardziej. No, piąta klasa podstawówki, góra. Niemniej jednak wystąpiła ona, ta piosenka, w kabarecie, który założyłem już po studiach. Basia Grasińska to śpiewała, no z dużym powodzeniem. Fajna piosenka. Jeszcze wtedy wydawało mi się, że na czterech akordach można zrobić coś fajnego. I można. Jak wesoły milion drobnych wilgnych muszek, jakby z worków szarych mokry mrzący maczek. Sypie się i skacze dżdżu wodnisty puszek, rośny pył jesienny siwy kapuśniaczek. Słabe to maleńkie ledwo samo kropi, nawet w blachy bębnić nie potrafi jeszcze. Ot młodziutki deszczyk fruwające kropki, co by strasznie chciały być dorosłym deszczem, chciałyby ulewą lunąć w gromkiej burzy, miasto siec na ukos chlustającą chłostą, w rynnach się rozpluskać, rozlać się w kałuży, szyby dziobać łzawą i zawiłą ospą. Tak to sobie marzy kapanina biedna, sił ostatkiem pusząc się w ostatnim dreszczu. Lecz cóż, spójrz, na drucie jeździ kropla jedna. Już ją wróbel strząsnął, już po całym deszczu. No i taka to miniaturka właśnie dzisiaj specjalnie dla Państwa przy jesieni miłej, fajnej Tuwim. Yy, kartka z kalendarza. Dzisiaj mamy ósmego października, oczywiście niedzielę, Państwo już wiedzą. I imieniny obchodzą Laurencja, Pelagia i Brygida oraz Artemon, Demetriusz, Ewodia, Ewodiusz, Ginter, Guncerz, Günter, Gratus, Ludwik, Marcjusz, Marcin, Symeon, Taida i Waleria. Najlepszego, moi kochani. I przysłowie na dzisiaj: po świętej Brygidzie babie lato przyjdzie.
Ono już jest właściwie. Yy, prawda? Yy, nietypowe święta. Dzisiaj jest Światowy Dzień Ośmiornicy, Międzynarodowe Dni Podologii i Biometrii. No takie są dni. Natomiast gra półsłówek dzisiaj będzie w Bąciku Kasi, ale tym razem gra pani Sofii Adamek. Gra następująca, cuchnąca sprawa. Gra na słowie. Do widzenia, do jutra.